Hejka! Moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku, dla mnie szczególnym, wyjątkowym, ponieważ świętuję pierwszą rocznicę działalności YouTube'owej. No i właśnie, na samym początku chciałabym Wam serdecznie podziękować, że ze mną jesteście, że wspieracie, że oglądacie, że po prostu, no bo gdyby nie Wy, no to po co ja bym to nagrywała, po co ja bym to robiła, no bez sensu, więc dziękuję jeszcze raz każdemu z osobna, nowym, starym, przybyłym i przyszłym, którzy tutaj się pojawią i może Wam się wydaje, że tutaj coś nie pasuje, że tu jest taki rozgold, a ja jestem taka na e, turkusowo i w kolorowe napisy, ale nie. Jest to tunika, którą kupiłam sobie na event, a przez to, że jest jak jest, no to mam tutaj event jednoosobowy i słuchajcie, pokażę Wam się zaraz w całej okazałości. Jest to tunika, którą po prostu miałam założyć na specjalną okazję. Jestem syrenką od góry do dołu, myślę, że dalej już się nie cofnę i Wam nie pokażę, ale chyba widzicie, że tutaj jest rybia łuska, na dole jest to zakończone ładną, elegancką koronką. Dobra, może jeszcze się trochę podciągnę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, o! Prawie. O, słuchajcie, tutaj jest elegancka koronka, tutaj jest syrenka, wszystko jest cekinowe. Wbrew pozorom mój ubiór jest wyjątkowy, bo wyjątkowa także okoliczność. No i właśnie, moi drodzy, zanim zacznę odpowiadać na Wasze pytania, to jeszcze tak kilka ode mnie słów statystyki, no i ogólnie o samym kanale. Słuchajcie, plan był taki, żeby emitować co tydzień odcinki i właśnie chciałam, żeby to było coś w stylu serialu, żebyście czekali na dany dzień i żebyście cyklicznie byli przyzwyczajeni do pewnego dnia. I większość odcinków i założeń była taka, że będę emitować odcinki co środę i większość się pojawiało co środę. Czasem się przesuwało na przykład albo we wtorek, albo na czwartek i w pewnym momencie także wrzucałam dwa filmiki tygodniowo. Rok ma pięćdziesiąt cztery tygodnie, a odcinków powstało sześćdziesiąt pięć, więc na plusie e, wszystko się zgadza, że tych odcinków było więcej. Też było kilka odcinków z gośćmi specjalnymi e, i chciałam co miesiąc taki odcinek emitować, ale przez to, że wybuchła pandemia, no i koronka, no to niestety tutaj te odcinki specjalne musiały zostać zawieszone, ale mam nadzieję, że już niedługo do nich wrócę. I tak powiem Wam, że jak sobie przypominam, jak stresowałam się przy pierwszym odcinku, przy nagrywaniu, to po prostu te, teraz mam taką swobodę wypowiedzi i jakoś czuję się tak z założeń planowych, kanałowych. Chciałam, żeby było bardzo przystępnie, żeby było po prostu po kumpelsku, że przychodzicie na kawę do Madziusi, na herbatę czy coś w tym stylu i czujecie się tutaj swobodnie, bez zbędnego nadęcia, ale jednak z przekazaniem wiedzy w sposób przejrzysty, merytoryczny, czasami mądrzejszy bardziej lub mniej, ale żeby zawsze to było dla Was przystępne, wiarygodne i żebym mogła zbudować to zaufanie wśród, wśród, wśród Was. Myślę, że praca nad zaufaniem jest długotrwałą pracą, ale nie zmienia to faktu, że czytając na przykład Wasze opinie, komentarze i na przykład jeżeli coś polecam i Wam się to podoba, to e, Czuję taką wewnętrzną dumę, że udaje mi się to zbudować, że to, co polecam, jest dla Was wiarygodne i, i tak też polecam, bo to, z czym się nie zgadzam, coś, co mi się nie podoba, absolutnie o tym nie mówię i absolutnie tego Wam nie pokazuję. Więc, moi drodzy, to tak chwilowo, tytułem wstępu, już przechodzę do Waszych pytań. Najpierw takie luźniutkie, szybciutkie. Pierwsze, ile mam lat, mąż, dzieci, rodzina? Otóż, moi drodzy, w kwietniu kończę trzydzieści lat, męża nie mam, mam konkubenta, w ogóle bardzo lubię to słowo, Pawcia, jesteśmy ze sobą od ponad dziewięciu lat, dzieci brak, w przyszłości pewnie tak. Dobrze. Jak długo trwało, zanim wystartowałaś z kanałem? Wiecie co? Długo. Ja bardzo długo byłam oporna, żeby wystartować z kanałem, żeby zacząć nagrywać na YouTubie. Jakby nie czułam się na siłach, że komuś będzie się to chciało słuchać. Uznałam, że przecież jest tyle różnych ludzi, jest tyle różnych kanałów, więc no po co? Po co kolejny? I jakby na Instagramie czułam się tak bezpieczna, nie wiem, wrzucam zdjęcie, wrzucam jakiś filmik, tutorial, a na YouTubie jestem jakby bardziej na świeczniku, jestem bardziej oceniana i się po prostu tego obawiałam. No i chyba tych trolli, tego, tego hejtu wszechobecnego, więc bardzo długo dorastałam do tego, żeby ten kanał założyć po namowach wielokrotnych, ale powiem Wam, i to jest już jedno z następnych pytań, czy nie żałuję tej decyzji? Absolutnie nie żałuję. Nie powiem też, że zrobiłam to za późno, bo może nie byłabym na to wcześniej gotowa. Może inaczej bym do tego podeszła, może nie byłoby to takie bardziej spontaniczne, no nie wiem, ciężko, może, może, może i gdybać, ale absolutnie nie żałuję podjęcia decyzji o założeniu kanału. Uważam, że to była moja z jednych lepszych decyzji i po prostu w odpowiednim czasie. To tak, to tak bym mogła na ten temat powiedzieć. Dobra, eee, ile nakręcałaś wersji jednego odcinka? Zawsze mam jeden odcinek, jedną wersję, nigdy tego nie poprawiam. Zawsze to, co nakręcę, to zawsze montuję w sposób taki, żeby był przystępny, czytelny. Po prostu inaczej nauczyłam się te odcinki montować i inaczej mówić. Przykładowo, jeżeli na przykład chcę powiedzieć daną kwestię, no to jak coś się w czymś pomylę, to nie wymieniam tylko słowa, tylko po prostu muszę powtórzyć całe zdanie. Więc czasami to po prostu dłużej trwa, ale wtedy przy montażu jest mi łatwiej, bo wycinam całe zdanie, a nie kombinuję w jednym wyrazie. Więc czasami tych powtórek jest więcej, żeby coś było jasne, proste i przejrzyste, ale dzięki temu po prostu później na montażu jest mi łatwiej. Też było pytanie, czy ktoś mi montuje filmy, czy ja sama, więc wszystko sama ogarniam. Montaż, nagrywanie, gadanie, scenariusze, <laughs> że tak to ujmę i tym podobne rzeczy. Dobra. Czy z Malo miała wpływ na założenie kanału? Tak. <laughs> Marta już od dawna mi mówiła, żebym założyła kanał i bardzo mi też pomagała i wspierała, pokazała tą drogę YouTube'ową, jak powinno to wyglądać, jak nagrywać, jak w ogóle ze strony technicznej. Tutaj mnie przeszkoliła bardzo dobrze. Czułam wsparcie to mentalne, że nie jestem w tym wszystkim sama i jeżeli coś jest nie tak, no to wiem, że mam na kogo liczyć i ktoś może mi powiedzieć i podpowiedzieć. Oczywiście standardowo rozładowała mi się bateria i ucięło mi w połowie zdania i nie pamiętam wątku, na którym skończyłam. Więc po prostu podsumowując to pytanie, tak, Marta mi bardzo pomogła, jeżeli chodzi o te moje początki, ośrodek i o rozwój kanału i YouTube'a, więc, więc tak, zdecydowanie tak, za co jestem mega wdzięczna. Czy od początku malowałam? Powiem Wam, że nie wiem, czy od początku, ale od zawsze mnie to jarało i od zawsze mnie to ciekawiło. Zawsze połączenia kolorystyczne były dla mnie czymś fantastycznym i zawsze lubiłam coś, co jest inne i zawsze lubiłam coś, co jest nieszablonowe. Ciężko mi było się wpasować w jakieś, jakieś ramy, a ja, no, dlatego uznałam, że jest to coś, co, co mi się strasznie podoba i co strasznie chcę wykonywać. I też wspominałam o tym we wcześniejszych odcinkach. Makijaż jest to dla mnie forma nieskończona. Jest to coś, co całe życie można się uczyć, od wszystkich się uczyć, co może inspirować wszystko i wszędzie dookoła i, i nie można się zatrzymać. Nie ma, że jest się najlepszym w tej dziedzinie. Cały czas jest chęć kształcenia i samorealizacji i to mi się zawsze mega podobało. I, i uznałam, że w każdym wieku wszyscy będą chcieli ładnie wyglądać, więc nawet jak ja będę stara i pomarszczona, to wtedy będę mogła malować innych, bo zawsze inni będą chcieli wyglądać ładnie, więc jest to, mam nadzieję, że zawód, który będę wykonywać do końca życia. Tak bym przynajmniej chciała. Słuchajcie, to jest turboważne i fajne pytanie. Czy otworzenie kanału dało coś w moim życiu? Zdecydowanie tak. Pracę na YouTubie właśnie traktuję jako pracę. Jako przekazywanie wiedzy, jako pokazywanie kosmetyków, ale też to mnie bardzo rozwinęło pod kątem testowania różnych produktów. Mam porównanie co do jakości palet, co do jakości podkładów, do różnych formuł. Przez to, że dużo dotykam, macam i testuję, zaczęłam też o wiele więcej czytać, co jest w składach, dlaczego na przykład podkład, który ma takie właściwości, zachowuje się w ten sposób, więc zaczęłam się sama z siebie po prostu dokształcać i mam wrażenie, że także się rozwinęłam bardziej przez ten rok. Po prostu mam wewnętrzną satysfakcję, że robię to, co lubię, rozwijam się, jest to moja praca. YouTube też otworzył mi drogę, jeżeli chodzi o propozycje współprac. Pojawiło ich się więcej, przez to, że jest to dodatkowe narzędzie właśnie pracy, to tych propozycji także pojawiło się więcej, stałych propozycji pojawiło się więcej, więc tak, to był, to był dobry pomysł i Cieszę się. I drugie pytanie się z tym wiąże, jakie mam e, odczucia po prowadzeniu rocznym e, podkładu <laughs> kanału. E, bardzo pozytywne i same pozytywne tak naprawdę, e, bo ja lubię pracować nad czymś i mieć cel, więc mam ten cel, żeby nagrać odcinek, zmontować, wpaść na jakiś fajny pomysł, przygotować się do tego e, i to mi jest mega potrzebne tak w zorganizowaniu się życiowym, że tak to ujmę. E, I, i ta satysfakcja właśnie później czytając wasze komentarze, że wam się to podoba, e, że miło wam się spędza czas, że zarażacie się tą pozytywną energią oraz e, to, co wcześniej wspomniałam, cały czas ten rozwój, poznawanie nowych marek, nowych kosmetyków, nowych formuł i, i tworzenie tego jak najlepiej. Więc jakie mam odczucia? Bardzo pozytywne. I mam nadzieję, że tak pozostanie. Oczywiście, że są chwile zwątpienia, ale te pozytywne są o wiele częstsze i silniejsze. I jest ich o wiele więcej. No to czyli częstsze. No to, no to wiecie, łączy się, nie? <laughs> O, to też jest fajne pytanie. Moja wymarzona współpraca kosmetyczna. E, wiecie co, bardzo e, lubię chude i, i tutaj myślę, że to by była chyba taka o, o, najbardziej super fajna, ale nie wiem, czy to współpraca kosmetyczna. Zawsze chciałam wziąć udział e, w coś w takim stylu jak reklamy Aparta. To jest takie ładne, stylizowane, że, że gdzieś tam sobie coś pokazuję, tu się smyrkam jakimś może rozświetlaczem, czy różem, czy coś w tym stylu. To jest w jakimś ładnym anturażu, ktoś robi ładne zdjęcia. No coś takiego mi się marzy, żeby po prostu wziąć udział w jakiejś takiej fajnej kampanii, e, czy, czy kosmetyków, czy biżuterii, czy jakichś ciuchów takich dziwnych, odjechanych, no tak, taki całokształt. Więc to, to tak, taka współpraca, e, udział w dużej kampanii byłoby takim moim marzeniem. Znaczy jest takim moim marzeniem, więc tak. Kolejne pytanie, kto mnie inspiruje? Ciężko mi jest powiedzieć, kto mnie inspiruje, bo mnie inspiruje wszystko dookoła. Inspirują mnie ludzie, przyroda, otaczający świat, więc nie mam jakby takiej stricte inspiracji, coś jest takiego wow, pał i, yy, i tylko to. Hmm, niech się zastanowię jeszcze. Hmm, nie mam, no bo każdy jest jakiś, każdy ma coś fantastycznego e, i od każdego można się uczyć, więc po prostu e, to jest takie, takie może banalna odpowiedź, ale naprawdę inspiruje mi po prostu wszystko. Słuchajcie, daleko nie trzeba szukać, e, seria od pyry do fryty, z takiej nieokrzesanej bulwy, jaka fryteczka może powstać, e, a to tylko ziemniak, więc naprawdę wszędzie wszystko i wszystko i wszędzie, tak. Kolejne pytanie, skąd biorę pomysły? Otóż moje pomysły są bardzo spontaniczne i mam wrażenie, że czasami są zbyt spontaniczne i wymyślam e, na przykład odcinek chwilę przed, ewentualnie pomysły e, biorą się z trendów, z otaczającego świata, z najnowszej kolekcji, bo na przykład wychodzą e, jakieś kosmetyki, więc to jest po prostu stąd, e, to co jest na bieżąco, no bo trzeba być bardzo na bieżąco, nie można na przykład zrobić, nie wiem, znaczy pewnie można, no na pewno można, Ale bez sensu jest robić odcinek przykładowo o podkładzie, który wyszedł pół roku temu i, i nagle jest o wow, jakiś nowy podkład. No bo, no bo nie, trzeba być cały czas z nowinkami kosmetycznymi na bieżąco. Można zrobić, nie wiem, test długotrwałości, oczywiście jak najbardziej tak. I też jestem zdania, że powinno się odczekać e, jakiś dobry moment. No bo jeżeli w pewnym momencie wszyscy tłuką ten sam podkład albo wszyscy robią tę samą paletę, no to po co ja też mam to robić? No uznaję wtedy, że albo sobie poczekam, albo nie robię jej wcale, albo po prostu wrzucę ją na Instagrama, albo jeszcze coś innego. Dlatego e, to jest turbo spontaniczne. Powinnam, wiem, że się bardziej może organizować i to jest też takim moim trochę minusem, że mam dość duże problemy z organizacją, bo zawsze się spinam albo na styki, albo, albo się nie spinam, ale spinam się zawsze, jak mogę. I zapomniałam myśleć, co miałam powiedzieć, więc potwierdzam to, co wcześniej. Pewnie mi się zaraz przypomni. E, Dobra, czy na co dzień jestem taka jak przed kamerą? Powiem Wam tak. Trudno jest mi ocenić siebie na co dzień i tak jak teraz, ale to, co taka, jaka teraz jestem i macham rękami, to tak mam na co dzień. E, Nie udaję innej osoby niż jestem. Często zastanawiałam się na przykład nad tym, e, że jak mam jakieś wpadki, kichania, czy zaplącze mi się język, to czy powinnam to wycinać, ale uznałam, że jest to bardzo e, takie normalne, takie naturalne, taka jestem, więc też to wrzucam. Więc wydaje mi się, że To, to, co jestem tu przed Wami, to jestem taka w rzeczywistości. I na potwierdzenie tego też mogę powiedzieć, że czasami jak przychodzą do mnie dziewczyny na kursy albo dziewczyny na makijaż, które mnie obserwują, e, no to mówią, że jestem taka sama na żywo jak na, e, na, w sieci. Więc chyba potwierdzam. Nawet nie chyba, no potwierdzam. Dobra. O, to fajne pytanie. Czy wrócę do blondu i dlaczego go zrobiłam? Powiem Wam tak, przez to, że cały czas już od lat mam kolorowe włosy, po prostu zachciało mi się czegoś innego. I to właśnie było to, że kiedy normalność staje się odmiennością. I to było w moim przypadku, bo coś mi strzeliło. Po prostu chciałam się zobaczyć, jak wyglądam w blondzie. Ostatni raz blond miałam w szkole podstawowej. Dobra, może przesadziłam. E, dobra, przesadziłam. No w gimnazjum miałam ostatni, chociaż w gimnazjum też miałam pasemka już pofarbowane. E, I bibułą się farbowałam, więc nie, jednak ta szkoła podstawowa jest dobrym przykładem, że e, wtedy miałam taki czysty swój naturalny kolor blondu, dlatego mi się zachciało tej odmienności, normalności i powiem Wam, że nie spodziewałam się, że będę... Przepraszam, Pawcio dzwoni telefon. Pawcio zadzwonił, znów mnie rozproszyło. Eee, by, by. Chyba mówiłam, że jak miałam blond, to nie sądziłam, że tak dobrze się czułam. I powiem Wam, czułam się Tak rewelacyjnie w tym kolorze. Czułam, że to takie trochę nie jest moje, że zawsze byłam kojarzona z osobą, która ma pierdolnik na głowie, kolorowe fiu bziu i to co w głowie i na głowie i odwrotnie. A tutaj nagle stateczna Magdalena, jeden kolor na głowie, no cóż to się stało, ale, ale naprawdę czułam się rewelacyjnie i powiem Wam, że coraz bardziej za mną chodzi, żeby znów się przefarbować na blond. Tylko muszę się wypłukać, spłukać i ogarnąć i, i myślę, że, że ten dzień nastąpi jakoś może niedługo. Ehm, no, to tak. Dobra. Kolejne pytanie brzmi i powiem Wam, że jest to jedno z trudniejszych pytań dla mnie, bo jak mi minął ten rok i jak sobie radzę w tym trudnym czasie. Powiem Wam tak, ten rok był dla mnie trudny, ponieważ zmarł mój tata i przez pewien czas po prostu nie potrafiłam się odnaleźć. Też przez to, że koronawirus, no to jeżeli chodzi o klientów, no to tutaj zdecydowanie ich było mniej, ale przez to, że ta praca na YouTubie się rozwinęła, więc miałam w co włożyć nakłady tej energii. Więc pod tym względem było, było w porządku, ale nie zmienia to faktu, że rok minął szybko i mam tak u siebie też tak sobie tłumaczę, że coś się kończy, coś się zaczyna i wydaje mi się, że ten rok skończę dobrze. Boże, skończę dobrze, jakkolwiek to brzmi źle, to, to przyszły, to przyszły będzie zdecydowanie lepszy. A jak nie, to będzie mi smutno, więc <laughs> czas pokaże. Powiem tak, na nic nie liczę, przyjmuję wszystko tak jak jest i, i staram się po prostu cieszyć z tego, co mam. A mam naprawdę wiele. Możliwość, perspektywy, chęci, zdrowie bliskich mi ludzi e, i to, co sobie wypracowałam, bo jestem po prostu z tego dumna i dzielna za to, że jestem uparta, wytrwała e, i dążę do celu, ale w sposób bardzo przyjazny, że tak to ujmę, absolutnie nie po trupach e, i że otaczam się fantastycznymi ludźmi. Więc to jest naprawdę wiele, bardzo dużo. Myślę, że to będzie jedno z ostatnich pytań. Jakie mam zainteresowania poza makijażem? Słuchajcie, jak czytam to pytanie, to tak sobie myślę, Boże, żadne? Wszystko się kręci wokół makijażu, całe moje życie, bo bez kitu i prywatne, i zawodowe, i wszystko, ale powiem Wam i to taka... Ym, tak sentymentalnie wracam do tego, do, do tej sytuacji. Kiedyś jak byłam z Martą z Malo w Warszawie, oglądałyśmy, jeszcze zanim założyłam kanał, oglądałyśmy filmiki z podróży Agnieszki Grzelak. I ja tak napatrzę na te filmiki i ja mówię, Boże, jak ja bym tak chciała, jak ja bym chciała jeździć, jak ja bym chciała tak podróżować. A Marta mi powiedziała, to to rób. Wszystko jest w zasięgach Twoich możliwości, co nas ogranicza. I wtedy sobie pomyślałam, ja też tak chcę.
E, właśnie podróżować, e, żyć, smakować, oglądać, patrzeć, testować różne kultury inne i jakby to było jeszcze w ogóle połączone z pracą makijażową te podróże, to już po prostu w ogóle sztos i petarda. E, zawsze fascynowały mnie inne kultury, życie, e, krajobrazy, architektura i, i myślę, że, że właśnie w tym kierunku chciałabym dalej podążać i, i to mnie interesuje, żeby właśnie się spełniać makijażowo, aby korzystać podróżowo. O, w ten sposób. O, i chyba zakończę tym pytaniem, e, czy kiedyś polecałam coś, co mi się nie podoba? Otóż, moi drodzy, nie. Nigdy nie było czegoś takiego, że prywatnie uważam, że coś jest gówno, a mówię wam, że coś jest fantastyczne. Absolutnie nie. Nie ma takich rzeczy. E, ponieważ e, i w ogóle też e, nagrywając filmy na YouTubie zrozumiałam i też inaczej zaczęłam podchodzić do testowania i produktów, że coś, co jest dla mnie fantastyczne, wcale nie może się okazać dla was fantastyczne. Więc staram się nie wypowiadać coś takiego, że e, ta szminka jest beznadziejna, tylko po prostu mi nie odpowiada jej konsystencja, formuła czy coś w tym stylu. Dla was może być super. Więc e, zaczęłam podchodzić do tego, do tematu tak, że nie ma złych kosmetyków, tylko są po prostu takie, które nam nie odpowiadają. E, więc jeżeli mówię o danym kosmetyku, a coś mi nie pasuje, to po prostu mówię o tym, że mi coś nie pasuje, albo po prostu pod, przedstawiam Wam produkt. Mówię, że w najnowszej kolekcji mamy taki i taki i taki produkt, który się charakteryzuje tym i tym, ale nigdy nie mówiłam e, czegoś takiego, że jeżeli coś mi się nie podoba i uważam, że jest złe, to nie przekazałam Wam w sposób, że to jest dobre i fajne. Więc chyba to tak, mimo tego, że chaos wypowiedzi był, to jest dla Was zrozumiały. Więc chyba koniec. Coś jeszcze chciałam powiedzieć, ale nie pamiętam. Zdaję sobie sprawę, że pewnie liczyliście na to, że pojawi się filmik, że będą wpadki albo jakieś backstage'owe sytuacje, ale moi drodzy, ja regularnie wyrzucam materiał, żeby po prostu nie zajmował mi miejsca. Jeżeli coś już zmontuję, wrzucę na kanał już kilka dni po hula, wszystko jest w porządku, nic się nie zacina, jest dobrze, no to po prostu wyrzucam materiał. Ale też poprosiłam Was, abyście napisali moje, moje Wasze ulubione teksty z odcinku, bo też wiem, że je lubicie. Standardowe, no które powtarzało się non-stop i cały czas, yy, które Wam się też kojarzy ze mną, no to ruszy już. No ale to, to tak, tak, to jest to moje. E, później więcej oczywiście, to, że jestem bez umiaru i, e, i także makijaże są bez umiaru. No i tutaj mam jeszcze kilka typów, że klamra stylizacyjno-makijażowa, aranżacyjna na przykład była, to, że mi się mózg nie łączy z aparatem mowy, wszelkiego rodzaju e, nazewnictwo kolorystyczne, czyli standardowy bordo-burak, sinokoperkowy oraz parapelitowy w kratkę, także się pojawili w odcinku. No i forma na bogato. Przywitania lubicie moje, czuj, czuwaj, kluski wsuwaj, jak gorące to wypluwaj.
Określenie kolorów było. O tak o, tak, to tak, no to moje takie o tak o. O, wyznacznik miary rozświetlacza mniej więcej wszędzie. Czadzior, tak, na bogato jaram się, no tak. Konwektor słynny, który był przy Wibo, konwektor, konwenter. E, wsadziłam pazura i bez kitu, naprawdę, słuchajcie, w każdym odcinku wsadzam pazura w jakiś produkt. E, przy e, os- w ostatnim odcinku też Wam tego nie pokazywałam, ale e, włożyłam w róż namowy, więc tak, odcinek bez wsadzonego pazura w coś jest odcinkiem straconym. E, o tak, róż na płucie, tak, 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 tak. E, pas startowy z bronzera. Słuchajcie, prawie każda część e, makijażu twarzy jest, jest jakoś e, tak tutaj zwizualizowana. Pas startowy na bronzer, róż i już na płucie e, i wyznacznik miary e, rozświetlacza, czyli mniej więcej wszędzie. O, i do tego spójna klamra makijażowo-stylizacyjna zakończona. Słuchajcie, no i właśnie, smyrku, smyrku, oj tak. No i znów za dużo nałożyłam. Standard. No i dobra. To chyba wszystko. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Dziękuję, że oglądacie, że jesteście, że wspieracie. Jeszcze raz i tak jeszcze z mojej strony na sam koniec dajcie mi znać w komentarzach, jaki był Wasz ulubiony odcinek. Też od jakiego momentu ze mną tutaj jesteście. Czy od samego początku, czy gdzieś od połowy, czy dopiero teraz. I też dajcie znać, czy tutaj w ogóle jest osoba, czy jest tam, czy jesteś tam, czy jest osoba, która, uwaga, obejrzała wszystkie odcinki i wszystkie odcinki od dechy do dechy. Czekam na Wasze odpowiedzi. Dziękuję za dziś i do zobaczenia. Mua!